Hej, słuchajcie, dzisiaj o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć kończy się nasz konkurs na kosę, który organizujemy wraz z Yoshim, dlatego jeśli jeszcze nie wziąłeś udziału, e, zrób to czym prędzej, pierwszy link w opisie, możesz jeszcze wziąć udział i wygrać taką kosę, a wyniki będą na dniach, chociaż myślę, że już jutro możecie je zobaczyć w sumie na tej stronie. Także zapraszam do oglądania. Siemano, witajcie, z tej strony KiFi, dzisiaj jest ze mną Yoshihito.
Dzień dobry.
Oraz, jak widzicie, widzowie. Słuchajcie, nagrywamy szukanie kosy z widzami. Chcieliście, po-, pytaliście, czy będzie szukanie kosy z widzami, no i jest. Widzowie oczywiście są wzięci z grupki na Steamie, więc jeśli jeszcze nie jesteś na grupce na Steamie, a chciałbyś, nie wiem, zagrać następne szukanie kosy, kurczę, ktoś tu już znalazł. To niezły poszukiwacz.
<laughs> Serio?
To oczywiście wbijaj na grupkę, bo, bo właśnie możesz na przykład zagrać z nami szukanie kosy i byłoby fajnie, gdybyś ty właśnie zagrał i był na grupce. <laughs>
Tak, dokładnie. Powiem ci, stary, że aktualnie mam pewne obawy, bo, bo właśnie tutaj ktoś już chyba koskę ma. Widzę, że się gonią typki. Chowam się do Imirowej szafy może.
O, schowaj się do Imirowej szafy, to jest dobre. Może ludzie mi piszą teraz, żebym podpisał profil, no naprawdę. Ale to zrobiłeś, kozak. On nie wie, co się dzieje. On nie wie, co się dzieje teraz.
<laughs>
On nie wie, co się dzieje teraz. Co, co robi? Czekaj, chciałbym zobaczyć tego gościa, gdzie on jest. Nie mogę na niego patrzeć. Ale on nie wie, co się dzieje po prostu.
O kurde!
Nie, nie ma pojęcia.
O nie!
Ty, nie?
O nie!
Myślałem, że ci nie zauważył, kurde. No to nice.
Kurde, no nie!
Fredzio znalazł kosę jako pierwszy.
W ogóle to jest zabawne, że często właśnie piszecie w komentarzach, w której minucie gdzie leży kosa, nie?
Tak, tak. I że my jesteśmy ślepi potem.
I... <laughs> Nie no, bez kitu właśnie.
<laughs> Zawsze, zawsze się to fajnie czyta, kurde.
Zawsze mnie to dziwi, że tak... No, ale wiesz, sam fakt, że tak wiesz, wypatrzą to, co nie? Na przykład na tych, nie wiem, czy na małych ekranach oglądacie, czy nie. Możecie w komentarzu napisać na przykład, czy oglądacie na full screenie, czy nie, ale kurde, ja na przykład za cholerkę bym nie zauważył tych kos wszystkich.
Ja też właśnie, też nie wiem. Dopiero potem jak ktoś wskazuje mi minutę w komentarzu, tak ja pierdzielę. <laughs> Faktycznie, leżała tam.
Dobrze.
No papitek tu się nieźle chowa, ale kurczę, <laughs> żeby to nie trwało też w nieskończoność. Może skrócimy te rundy jakoś.
A jaka jest komenda? To skrócę.
<laughs> M P Restart Game.
Aha, M P Restart Game.
Dobra, słuchajcie, <laughs> druga runda.
<laughs>
Druga runda szukania kosy z widzami. Jezus, ja coś czuję, że to znowu będzie tak szybkie, że ja już nie wiem co robić, gdzie lecieć po prostu.
Ja też, ja też.
Wannę nawet sprawdzę tym razem, bo ostatnio nie sprawdziłem i, i było źle. Dobra, w wannie nie ma. Zresztą co ja ci będę mówił, Yoshi?
No, no nie wiem, mógłbyś podpowiadać, stary, możemy współpracować.
No kurczę, możemy współpracować, bo ich tutaj tyle jest, że to jest przesada normalnie.
Poza tym widzowie często lubią polować na youtuberów, więc, e, więc warto się...
Tak, tak, mi się wydaje, że tak. Ja to na traktorze sprawdzę, chociaż pewnie już tam było piętnaście osób. No, nie ma nic na traktorze. Nie, nie, no nie, już ma kosę i kto? Znowu Fredzio! Jak on ma jakieś haksy, już drugi raz znalazł kosę.
Ojej, ojej, oj, dobra. Generalnie nie powinienem się kampić. Ej, lol!
LOL, masz kosę!
Mam kosę!
To dobry z ciebie, kurczę, poszukiwacz.
Jakim cudem?
Ej, ty gdzie ją zebrałeś? Ja nawet nie wiem.
Też nie wiem.
Zabij go, nie pokazuj mu, że masz kosę. I teraz, dawaj.
O kurde!
No nie, jak cię zdjął, no.
O nie!
Kurczę, on miał ostrzejszy nóż, no.
<laughs> No niestety, ale widać, że takiego mindfucka trochę miał.
<laughs> Tak. <laughs> Na drzewie się kampi, kurczę.
Kapi! Praktycznie go nie widać, bez kitu.
No, dobra kampa. <laughs>
Przez te, przez te spodnie zielone. <laughs>
O nie, patrz, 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 będzie się działo, będzie się działo, będzie się działo.
O, dobra. Zwrot akcji, patrzcie na to.
Zobacz na to, zobacz na to, biegnie, goni.
Myk, myk, myk.
I, i już mi znikł z pola widzenia, ale gdzieś tam biegną, gonią się, <laughs> może się dogonią. Patrzcie, będą biegać wokół, kurczę.
<laughs> Robią okrążenie, robią okrążenia wokół domu.
Okrążenie, dawaj, jeden, drugi, gonią się.
Okrążenie pierwsze.
<laughs> Ale to fajnie wygląda.
<laughs>
Kurczę, będą tak biegać w nieskończoność.
Dobra, jak do końca kolejnego okrążenia się nie złapią, to restartuję.
Okrążenie numer trzy, tutaj na prowadzeniu, kurczę, pan... Yy, podejrzewam, że pan Lisek.
O ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Okrążenie numer cztery.
Patrz co robi, patrz co robi.
O, patrz, patrz, ten jakie skróty.
<laughs>
Piąte okrążenie. <laughs> Dobra, Yoshi, restartuj to, bo to się nigdy nie skończy.
O! No to niezłe chłopaki.
Dobra, słuchajcie, runda numer trzy, ja tu idę po kosę szybko, nie ma kosy, kurde. Kurczę, mój plan był całkiem inny.
No mój też jest, nie wiem jaki, ale...
Jakiś jest, to najważniejsze. Ktoś tu ma kosę. Nie.
Ma? O kurde.
Lisek, czyli ten, co poprzednio uciekał. <laughs> Kurde.
Dobra, gdzie jest?
Eee, o, ciężko powiedzieć, bo nie mogę za bardzo obserwować. Prost.
Ja sobie nawet skaczę i ułożę.
O, będzie, będzie zabójstwo, jest. O, będzie zabójstwo w szafie, kurczę, gościu się chował. Dobra, dziewięć sekund, no już chyba mu się nie uda wszystkich wybić. Ludzie są pokampieni, no ty to już zwłaszcza. Wyłaź, kurczę, Yoshi, wyłaź. Wyłaź, ostatnia sekunda.
Wylazłem.
Udało się.
No.
Dobra, następna runda. Ja, ja teraz znajdę kosę. Ja muszę znaleźć kosę, kurczę, przynajmniej raz, bo to wstyd, no nie? Na moim własnym odcinku widzowie mnie tak jadą, że to jest aż po prostu przesada.
Ale speedrun po tym domu teraz.
Naprawdę, wszyscy, kurczę, tak biegną, tylko prześcigają się, żeby jak najszybciej wszystko sprawdzić, nie?
No bez kitu.
Fajnie to w sumie <laughs> wygląda.
Ile wszyscy obchodzili razy jedne i te same miejsce.
O, o kurczę, nie, Fredzio znowu ma kosę, trzeci raz, no Fredzio jest dzisiaj mistrzem odcinka, naprawdę. Aż nie wiem gdzie jest, ja, ja się chowam.
Gdzie on jest?
Ja się chowam, znaczy ja szukam dalej kosy, bo wiecie, może być druga kosa gdzieś.
O kurde.
To ja też się skampię na drzewie. O.
Powiem ci, że ja jestem <laughs> skampiony w dosyć ciekawym miejscu. Jak się...
Ja powiem ci, że też. Powiem ci, że też.
To znaczy, to znaczy, łatwo mnie znaleźć, jeśli wchodzisz na strych po drabinie od zewnątrz, co nie? Ale jeśli wychodzisz yy, tą, tą, tą dziurą...
O, tam ktoś stoi, kurczę. Ty jesteś tam na strychu? Jakby przy wyjściu?
Tak, jest, znaczy, tak.
To odwróć się, odwróć się teraz. O, ja na dachu, tu jest.
O, cześć.
Widzisz? Zaraz wskakuję.
Ej, tu koleś z kosą jest chyba.
Na drzewo wskoczyłem. Nie! Jak? Kiedy? Nie! Dlaczego? Byłem nieuważny i Fredzio mnie zabił, kurczę. Fredzio, w ogóle mistrzem jesteś, bo trzy razy, kurczę, kosę znalazłeś.
Ja nie mogę.
Dobra, udało się.
<laughs>
No nie, Fredzio mistrz, Fredzio mistrz, trzy razy kosę znalazł. Ostatnia runda, słuchajcie. Dobra, lecimy.
No to lecimy.
Ja, ja idę po kosę, ja idę po kosę. Dajcie mi kosę, proszę cię. Ja nie mogę skończyć tak, że nie znajdę kosy w tym odcinku, przecież to jest dramat. Widzowie mnie tak porobili dzisiaj. I ty, Yoshi, znalazłeś kosę, ale nawet nie wiesz kiedy. <laughs>
No. To znowu znalazł?
Nie, no jak Fredzio znowu znalazł kosę, to ja już...
Patrz! Nie, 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 nie. Fredzio znalazł.
No nie, naprawdę! Nie, to jest przesada. O, on coś ma, kurczę. On ma wyszukiwacz kos, ja nie wiem. Przesada to jest, kurde.
<laughs>
O Jezu. O Jezu, ale to było znęcanie się, to było tortura.
No.
W ogóle patrz, jak stoję, widzisz to?
Wziął najpierw te... Najpierw te... Co?
Widzi-, widzisz to, jak w kiblu się stoję? Kurde. No nie możesz spojrzeć.
Nie mogę, wiesz, bo jesteś w innej drużynie.
Ale po prostu masakra. Wszystko zakrwawione.
Twoje ciało iks de.
Opieram się po prostu czołem o, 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 o futrynę.
<laughs> Pijany, pijany to do domu.
<laughs> Patrz, patrz, patrz co będzie. Jak on go dojedzie.
Ej, co ten koleś robi na dachu?
Wow, który na dachu? Ja nie wiem, nie mogę spojrzeć, wiesz.
Nie, nie znajdzie go.
Dobra, słuchaj, trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden, myk.
Koniec. I słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie być na przykład w następnym odcinku szukania kosy z widzami, to zostawcie łapkę w górę i dołączcie koniecznie do grupy Steam, bo stamtąd biorę widzów. Także grupa Steam, link w opisie, możecie dołączyć. Ja wysyłam ogłoszenie, wtedy dołączacie i jesteście. Wbijcie też na kanał Yoshiego, bo u niego też będzie szukanie kosy i do zobaczenia się ma. Cześć!
Cześć!